Aktor Mariusz Gorczyński udawać będzie pijanego kierowcę. Kamery ukryte w mieszkaniach sąsiednich domów utrwalą reakcję przechodniów. Wywrotkę pożyczyło nam przedsiębiorstwo transportowe budownictwa. Godzina 13:30, ulica Nowy Świat. Przeciągamy moment odjazdu. Milicjanta nie ma, a nikt z cywilów nie śmie zakłócić spokoju pijaka. Jak już zauważył Kazimierz Brandys, pijak w Polsce to prawie to samo, co święta krowa w Indii. A to przecież niełagodna krowa, to śmierć rusza takim samochodem. Do najbliższego posterunku MO było 90 metrów. Ulica Bracka na tyłach Cedetu. No, nareszcie jeden 100-procentowy mężczyzna w walce z 40-procentową euforią. Zatrzymanego doprowadzono do najbliższego posterunku MO. Zabrano mu kluczyki i książkę wozu. W porządku. Ulica Rutkowskiego przed barem Zgoda.
Nie, to będę rozmawiać.
Nikt nie ma chyba wątpliwości.
I co? Skończyło się na zainteresowaniu i wymianie zdań. Z zachowania dwuja. Nikomu nie przyszło na myśl, że trzeba przynajmniej zawiadomić milicję.